Gdyby nasze serce i mózg mogły się kochać w jakimś owocu, to kochałyby się w awokado. Zrobimy taki talerz rozmaitości, słuchajcie, ku zdrowotności i życia radości. I jak? Głodni? Dzień dobry, dzień dobry. Naturalna kuchnia się kłania z serca domu, <laughs> ziołami pachnącego. Dziś, na chwilę przed świętami, pomyślałam sobie, że zaserwuję Wam taką kombinację białkowo-tłuszczową, bo zawsze mówię Wam, że na śniadania najlepsze są właśnie połączenie białka i tłuszczu, bo to daje nam siłę oczywiście, jeżeli pragniemy mieć tą siłę, bo być może mamy wolny czas i wolimy najpierw owsianeczkę, a dopiero potem troszkę białka i tłuszczu. Ponieważ jesteśmy na chwilę przed świętami wielkanocnymi, no to pojawią się jajka dla tych osób, które jedzą jajka, ale będzie też wersja wegańska, będzie awokado faszerowane właśnie pieczarkami, cukinią, cebulką z ziołami i posypane tofu dla tych osób, które na przykład nie chcą jeść jajek, nie lubią lub nie mogą. Więc będzie tak pół na pół. Słuchajcie, tutaj rozgrzałam, żeby nie tracić czasu, bo wiadomo, przed świętami tego czasu jest zawsze za mało. Tutaj, moi drodzy, mamy rozgrzane dwie łyżki masła klarowanego. Na to masło dodaję, słuchajcie, no taką troszkę więcej kuminu. Dlaczego kumin? Nagram dla Was osobny odcinek a propos kuminu, jednej z tych najzdrowszych przypraw, która wspiera nasz układ trawienny, a wiemy, jak nadchodzą święta, no to tego jedzonka będzie więcej. Tu mam pieczarki, tylko zawsze Wam mówię, akurat pieczarki lepiej wybierać ekologiczne. Dodatkowo tak posiekana bardzo drobno cukinia i cebulka. I to wrzucamy, słuchajcie, na tą patelnię. Jeżeli będzie w święta zimno, a jeszcze nie wiemy jak będzie, <laughs> musiałabym wyciągnąć jakąś kryształową kulę, żeby sprawdzić, to słuchajcie, do tego farszu można dodać trochę chili i wtedy ten farsz będzie bardziej rozgrzewający. Rezygnują z tego chili te kobietki, którym jest gorąco, bo na przykład są w przepięknym okresie przekwitania, który to okres bywa wymagający. Tu mamy z kolei czosnek niedźwiedzi, więc dodajemy, moi drodzy, czosnku niedźwiedziego. To jest jego czas teraz, za chwilę wiosną. Osobny materiał o czosnku niedźwiedzim macie na kanale. Rozmaryn, o mój rozmarynie, ziółko długowieczności. Ten farsz do tych jajek i do awokado ma pachnieć właśnie ziołami, ale ma nie tylko tymi ziołami pachnieć. On ma nimi smakować, dać ten niezwykły aromat, ale też przede wszystkim i zdrówko. Dodatkowo oczywiście pieprz do tego farszu. No i sól tak samo, żeby było smakowicie. Te pozostałe dodatki to zaraz o nich opowiem, co z nimi zrobimy. Tutaj cały czas oczywiście jak nasz farsz jest na patelni, to co chwilę sobie tutaj mieszamy. Jak się smaży te warzywka, to ja też często troszeczkę dodaję oliwy, bo taki smaczek fajny jak... Można też, słuchajcie, dodać czosnku odrobinę. To już dla tych, jak Wam w duszy gra. Możecie dodać troszeczkę papryki na przykład cienko Pokrojonej i podsmażonej. Jeżeli poczujecie, że brakuje na przykład na patelni tłuszczu, to można jeszcze troszeczkę tego masła klarowanego, słuchajcie, dodać. Niech tutaj się ten farsz przygotowuje, a w tym czasie my kroimy na zmianę, układamy jajka, bach, bach, a pomiędzy tym, bo zawsze Wam mówię, jakie jest najprostsze połączenie białkowo-tłuszczowe, właśnie jajko z awokado. Więc zrobimy taki talerz rozmaitości. Słuchajcie, to nie musi być wcale na święta wielkanocne, to spokojnie może być po prostu takie śniadanko w każdy inny dzień możemy sobie dogadzać. Poza tym jeszcze jest kwestia tego, że tutaj wytrę sobie szybciutko nożyk. No i myśl mi uciekła, podobno za dużo mówię. <laughs> Słuchajcie, pomiędzy tym może wróci mi tutaj zaraz, co tam autor miał na myśli. Mieszamy, mieszamy nasz farsz. Dodatkowo kroimy awokado na pół, wyjmujemy pestkę, żeby do środka mogło polecieć, słuchajcie, mógł polecieć nasz farsz. Więc tak jak powiedziałam, to jest wersja dla tych, którzy jedzą jajka i dla tych, którzy tych jajek no czasami też nawet nie mogą jeść, bo mają, nie wiem, uczulenie i tak dalej lub są weganami. I jeszcze jedno awokado, żeby to był talerz świąteczny obfitości. A zawsze mówię, już wiem, przypomniałam sobie, <laughs> że najprostsze połączenie białkowo-tłuszczowe to jest właśnie jajko z awokado, a że gdyby nasze serce i mózg mogły się kochać w jakimś owocu, to kochałyby się właśnie w awokado. No oczywiście tu bym chciała, żeby tak ładnie wyglądało na tym talerzu, tym bardziej, że to ma być właśnie ten talerz świąteczny. Podsmażenie tego to jest minuta, minuta 10. To jest dosłownie jak się robią, jak mamy posiekane bardzo, bardzo cienko te pieczarki, cukinie i resztę, to za chwilę będzie gotowe. Dodajemy, słuchajcie, kapary do tego naszego farszu i suszone pomidory. Bach, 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 bach. A reszta będzie na potem, <laughs> bo ten farsz tutaj będzie właśnie... O, jeszcze troszeczkę. Jeżeli podpowiem, jeżeli mielibyście, ja już tutaj mam takie resztki, resztki, może coś tam jeszcze pływa, oliwę truflową, to taka kropelka dla tych osób, które lubią, taka kropeleczka, no naprawdę kropeleczka mi tu wpadła <laughs> już, ale kto je ostatki nie tylko na święta, ten jest wiecznie młody i zdrowy. <laughs> Dobra, słuchajcie, nasz farsz prawie jest gotowy. I ten farsz nie zawiera mięska ani niczego, więc pójdzie zarówno do jajeczek, jak i do tego awokado. Próbujcie, zawsze można troszeczkę jeszcze pieprzu, soli, to już jak wam w duszy gra, też słuchajcie, bo każdy ma swoje kubki smakowe i tak dalej. Dobra, gasimy i nie wiem, tak bym chciała zrobić, żeby pokazać, nie wiem na ile mi się uda. O! I słuchajcie, montujemy w każde awokado nasz farsz. Najpierw w awokado.
Czy dobrze widać, panie reżyserze? Tak? A proszę sprawdzić, czy w tej kamerze widać, <laughs> bo ja się tutaj nagotuję. Nie chcę powiedzieć namęczę, bo dla mnie akurat gotowanie jest samą przyjemnością, ale tak bym chciała, żebyście widzieli, jak to się układa. Dobra, teraz na chwilę ustawię, bo żeby mi się to wszystko nie przewracało. I troszeczkę tego farszu też właśnie na te jajeczka, słuchajcie. Tylko w opcji wegańskiej posypiemy, słuchajcie, to awokado startym tofu, a w opcji jajeczkowej <laughs> z kolei posypiemy, to już jak Wam w duszy gra. Może być normalny parmezan, może być, ja akurat dostałam wczoraj kawałeczek sera koziego, tak już świątecznie, więc po prostu jak już uznacie, może być ser owczy tak samo. Za chwilę to, słuchajcie, zrobię. No i pamiętacie, że zawsze Wam mówię, niech te kiełki, słuchajcie, nie będą tylko na święta. Tu mam akurat kiełki lucerny, ale może na święta sobie też doprawiacie kiełkami, ale te kiełki, które są, kiełki to życie, one powinny być na naszych stołach, w naszych koktajlach, bo dawałam Wam przepis na koktajl właśnie z kiełkami, jak najwięcej. Dokładajcie do zup, do wszystkiego. Słuchajcie, ja jak robię ziemniaki z kapustą kiszoną, to na przykład posypuję nawet kiełkami. Tutaj niech te kiełki się pojawiają. Prażony słonecznik dla smaku. A zróbcie trochę inaczej to śniadanie wielkanocne, to jajka w innej odsłonie. Prażony słonecznik, kiedyś dawałam Wam nawet, pokazywałam Wam na kanale, jak dobrze uprażyć słonecznik. Czerwony pieprz dla tych, którzy lubią. Proszę bardzo, bach, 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 bach. Zanim skropimy wszystko oliwą, no to jeszcze właśnie ta opcja. Tu mam wędzone tofu. Jak wybieracie tą opcję, teraz będę musiała <laughs> tak robić, żeby trafić odpowiednio na awokado właśnie to wędzone tofu. A słuchajcie, poza tym wędzone tofu ma taki posmaczek ciekawy, no bo wiadomo, że już ten smak nie jest taki mdły, bo samo czyste tofu to ten smak ma taki dosyć specyficzny, nie wszyscy lubią, no ale to już tak też pamiętajcie, zawsze Wam powtarzam, kuchnia to nie jest laboratorium. Macie tutaj słuchać potrzeb swojego organizmu i też troszeczkę, niech to będzie tylko dla Was inspiracją, a Wy sobie czarujcie jak czujecie. Dobra, teraz loteria, trafiam na jajka z serem kozim. Luna poczuła, obok mnie leżała jak asystentka, poczuła i stwierdziła, że <laughs> nie jest zainteresowana ani awokado, ani jajeczkiem, nie ma kiełbaski, to ja idę na kanapę. Kot to w ogóle, słuchajcie, nawet śpi cały czas, szalał w nocy, więc w ogóle nie jest zainteresowany, bo tutaj nic nie czuć, żadnego właśnie białka zwierzęcego. Słuchajcie, tu pomidorki to już tak świątecznie, dla dekoracji poukładam.
Pamiętajcie, że my jemy oczami, słuchajcie, więc to też jest ważne, żeby ten nasz talerz ładnie wyglądał. Bach, bach, bach. Żeby pachniał właśnie pięknie, żeby ziółek było tutaj jak najwięcej. Ach, to jest naprawdę szybciutko, ja tutaj się więcej nagadam. Wiem, wiem, niektórzy piszą, że za dużo gadam, no co zrobić? <laughs> Tego genu się nie zmieni. O, można, słuchajcie, dodać gdzieś tam pietruszkę na górę. Ja mam tutaj kolendrę. Im więcej tej zieleniny na święta, kiedy jesteśmy wygłodzeni, jak ktoś lubi kolendrę, świetnie, z tym awokado i z tym farszem też pójdzie kolendra. To już jak czujecie. Znaczy, to nam się tort zrobił białkowo-tłuszczowy. <laughs> Dobra, i jeszcze na koniec, wiecie, że ja kocham oliwa w każdej postaci, nienasycone kwasy tłuszczowe, tu może być olej z pestek dyni, z ostropestu, jak czujecie. Proszę bardzo. Może być tak świątecznie, taki tort właśnie, jajkowo-awokadowy. Ktokolwiek nie przyjdzie, to słuchajcie, będzie zadowolony. O, Luna wróciła, chyba jednak poczuła, że coś tutaj na tym talerzu jest interesującego. Moi drodzy, wszystkiego dobrego Wam życzę. Jeszcze pewnie przed świętami się spotkamy. Natomiast to taka inspiracja właśnie świąteczna. Czarujcie, kolorujcie te wasze stoły, choć pomaluj mój świat właśnie na zielono, na żółto, bo ta wiosna to jest taki czas właśnie odrodzenia i my tych kolorów, tych smaków, tych witamin, minerałów bardzo mocno potrzebujemy. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Dziękuję, że jesteście tutaj z nami i wracając do swojej kuchni, po prostu zabawcie się w takie czarodziejki i czarodziejów ku zdrowotności i życia radości.